W dzisiejszym programie przyrodniczym wejdziemy do jednego z zakątków Sosnowca. Dokładnie do sosnowieckich stawików. To jedyne w swoim rodzaju miejsce. Niezwykłości natury są tu na porządku dziennym. Można tu spotkać różnorakie gatunki zwierząt, ale dziś podążymy za tym najgroźniejszym. Największym drapieżnikiem, jaki stąpał po ziemi. Człowiekiem. Przeważnie jest on agresywny, okrutny, brutalny i nieobliczalny. Lecz jak każde zwierzę, łagodnieje, gdy czuje się bezpiecznie i komfortowo. Przyjrzyjcie się Państwo. Chyba coś przykuło jego uwagę. Momentalnie zwierz staje się spokojny i pokorny. Oprócz natury, jego uwagę przykuła piękna, złocista plaża, długie drewniane molo oraz niesamowita infrastruktura. To jego ulubione miejsce. Jest tutaj w stanie spędzić nawet parę godzin i to bez przerwy, robiąc co tylko chce. Może spacerować, biegać, pływać, jeździć na rowerze lub po prostu podziwiać ten piękny widok. Lecz cóż się stało? Bestia zrobiła się głodna, więc rusza do wodopoju. Biegnie. Leci. Yy, mknie. Aż w końcu dociera. Dociera tam, gdzie znajdzie wszystko, co mu potrzebne. Dociera do sosnowieckiej Plejady.